Cześć, tu Beata. Dziś mamy poniedziałek, 6 kwietnia, czas na minutę z tarotem. Karta na dziś to dziewiątka buław. To jest karta potencjału. To jest taki moment, w którym możemy rozpocząć wychodzić z trudności, pokonywać te trudności. Tak, o tej karcie często się mówi, że to jest taka siła wobec przeciwności. Owszem, będzie tu potrzebne cierpliwe działanie, metodyczne działanie. Tu trzeba będzie działać rzetelnie i oczywiście z konsekwencją, żeby można było zrealizować to, co chcemy. Realizacja marzeń jest tutaj kluczowa. Jesteśmy w żywiole ognia, a więc działanie jest tutaj podstawą, natomiast sposób działania jest jakby kolejnym elementem, który zawsze trzeba wziąć pod uwagę, dlatego że to nie zawsze będzie działanie takie szybkie i prędkie. W takim trudniejszym aspekcie ta karta też przypomina o byciu w takim stanie gotowości, gotowości do podjęcia ryzyka, gotowości do podjęcia walki, do zawalczenia o to i ochronienia tego, co chcemy zrealizować. Tak to właśnie się będzie manifestowało dzisiaj i myślę, że w taki sposób też dziewiątka buław zachęca nas do tego, żeby przyjrzeć się sprawom być może od trochę innej strony. Natomiast w tej talii, a jesteśmy w talii Star Child Tarot, Gwiezdne Dziecko, myślę, że przyjrzyjcie się, jak ona wygląda. Myślę, że to też przypomnienie, że być może z drugiej strony zaczynamy sobie uświadamiać, albo dzisiaj uświadomimy sobie, gdzie popełniamy te błędy, jak można to zrobić inaczej. To jest takie troszeczkę zebranie tego wszystkiego w taką pełną całość, zanim jeszcze zrozumiemy, bo coś hamuje nasz rozwój, coś powstrzymuje nas przed działaniem, coś nie działa i trzeba zdać sobie z tego sprawę. A jak zdamy sobie z tego sprawę, wtedy nam jest o wiele łatwiej. Nawet jeżeli zmienić pewne elementy i nawet jeżeli to wydłuży być może trochę proces, to i tak jesteśmy chętni podjąć takie działanie. Ja sobie tutaj zapisałam takie dwa pytania, które warto sobie zadać przy okazji tej karty właśnie dzisiejszego dnia. Po pierwsze, jakie są nasze albo Twoje najważniejsze priorytety tego dnia? Skoncentruj się na tym, co jest najważniejsze. I nie mówimy tutaj w skali roku, miesiąca, tygodnia, nie. Tą jedną rzecz możemy wziąć pod uwagę. Jaki jest najważniejszy priorytet dla Ciebie dzisiaj? To jest takie ważne. A druga rzecz, jak mogę połączyć to, co robię, ze swoją czakrą serca, tak? To takie połączenie, czyli z tym, czego naprawdę pragniemy, jest bardzo ważne i dzięki temu zrozumiemy, że coś być może robiliśmy nie tak i teraz można to wszystko poprawić i skorygować. Myślę, że to jest bardzo fajne Przesłanie na poniedziałek, na początek tygodnia, ale też w kontekście nawet sytuacji, w której się znajdujemy, żeby pozostać bezpiecznym, żeby pozostać zdrowym. Przyjrzyjmy się, co robimy nie tak. To jest naprawdę bardzo fajny sposób na to, żeby wykorzystać energię dziewiątki buław. I tego nam serdecznie życzę. Pozdrawiam i do usłyszenia.